Mecz był wyrównany, później zawodnik z Górnika dostał czerwoną kartkę, mieliśmy taką przewagę optyczną, niestety nie mieliśmy na tyle klarownych sytuacji, żeby zamienić na bramkę i skończyło się remisem.
Uważasz, że ten remis jest sprawiedliwy? Bo w pierwszej połowie tak nam się wydawało, że trochę więcej sytuacji golowych miał jednak Górnik.
Tak, myślę, że sprawiedliwy. Wiadomo, że do czasu grania 11 na 11 mecz był wyrównany i każda drużyna mogła przechylić szalę zwycięstwa. No jest remis i no i cóż, trzeba to zaakceptować, dopisujemy sobie po jednym punkcie.
No, wydaje mi się, że mogłem się lepiej zachować przy tej pierwszej sytuacji. Ja tak nie trafiłem czysto w piłkę i wybiłem na rzut bramkowy, ale no, starałem się ruszyć to jakoś, zrobić co się da, no i szkoda, że nie wyszło, no ale trzeba się cieszyć z punktu.
W dziesiątkę ciężko się gra po czerwonej kartce dla Błażeja Augustyna. Już widać było, że troszkę bardziej w tyle się ustawiliście.
No wiadomo, że jak jest przewaga jednego zawodnika, to gra się łatwiej tej drużynie, która właśnie tą przewagę posiada, dlatego musieliśmy zadbać o obronę, ale też do końca graliśmy o zwycięstwo.
Dość długo czekałeś na powrót do pierwszego zespołu.
No tak, nie wiem ile to było, rok czy półtorej roku. Dlatego też się cieszę z tego, że trener dał mi szansę i będę się starał, żeby dostawać ich więcej.
To znaczy tak, no, dla mnie jest to taka sentymentalna bramka, ponieważ pochodzę też z wioski, która cała wioska kibicuje Górnikowi, więc chłopaki myślę, że się ucieszą. No wiadomo, dla nich liczy się dobro Górnika, dla chłopaków z wioski, ale myślę, że z bramki też się ucieszą, więc fajnie było strzelić tutaj w Zabrzu.
Po bardzo ciężkim meczu w Warszawie w Pucharze Polski graliście 120 minut. Nie widać było po was, że brakuje wam sił.
Nie, może to znaczy pan mówi, że nie było widać, ale mimo wszystko ci, co grali te 120 minut, to było czuć to w nogach, że zmęczenie się nawarstwiało i już powoli wszędzie odczuwało się to zmęczenie w nogach, więc myślę, że jakby ten mecz w Warszawie był troszeczkę lżejszy albo trwałby te 90 minut, to powinno być jeszcze troszeczkę lepiej.
Zasłużony remis, niedosyt, czy raczej remis ze wskazaniem na Górnika?
Nie, no myślę, że to jest remis taki troszeczkę ze wskazaniem na nas, bo chyba mieliśmy troszeczkę więcej tych klarownych sytuacji. Górnik też grał w dziesiątkę, więc później już więcej się bronił, no a my nie wykorzystaliśmy tego.
Wydawało się, że mecz mamy pod kontrolą. W pierwszej połowie zaczęliśmy bardzo dobrze, weszliśmy w ten mecz. Zaczęliśmy stwarzać sytuację, strzeliśmy jedną bramkę, szkoda, że nie więcej, bo mieliśmy okazji ku temu trochę. Także no i ta nieszczęsna końcówka pierwszej połowy, straciliśmy z całego fragmentu bramkę, a to nie powinno się zdarzyć, bo trenerzy nas uczulali, że Pogoń jest groźna w tych stałych fragmentach. No nie udało się. Schodzimy do szatni 1-1. Wyszliśmy na drugą połowę po prostu, żeby grać o zwycięstwo. Wiadomo, czerwona kartka troszeczkę nam podcięła skrzydła. No i wiadomo, no, broniliśmy się i skończyło się jak się skończyło, remisem.
Uważasz, że gdyby nie ta czerwona kartka, Górnik byłby jeszcze w stanie docisnąć Pogoń, wypracować sobie kolejne sytuacje?
Na pewno myślę, że tak, na pewno nie wiem, czy byśmy wygrali ten mecz, ale na pewno byśmy więcej sytuacji stworzyli podbramkowych, pod bramką przeciwnika i kto wie, jakby się to zakończyło. No wiadomo, w dziesiątkę grać to jest ciężko i no skupiliśmy się chyba, co było widać, na utrzymaniu tego wyniku.